Upadek Z S R R, a raczej rozpad Z S R R, czyli Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. O tym, co doprowadziło do upadku Z S R R, ile tych procesów było i które były najważniejsze, materiał już niedługo. Ale dzisiaj sam proces upadku Z S R R, no rozpad Z S R R, tak lepiej to ujmując. Proces ten rozpoczął się, można powiedzieć, szesnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, gdy estońska S R R ogłosiła suwerenność. Choć należy wspomnieć, że to dopiero taka deklaracja suwerenności, niepodległości i ten proces, kiedy Estonia stała się samodzielnym państwem, był, można powiedzieć, nastąpił dopiero po kilku latach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku procesy te, które już rozrywały od środka Z S R R, były na tyle mocne, że zaczęto używać armii radzieckiej w celu tłumienia demonstracji w republikach Z S R R. Oczywiście demonstracji niepodległościowych. W osiemdziesiątym dziewiątym roku miało to miejsce w Gruzji. W grudniu osiemdziesiątego dziewiątego roku to też taki moment, kiedy ogłoszono koniec zimnej wojny. Miało mieć to taki skutek, że kiedy to Z S R R już nie ściga się z tymi państwami zachodnimi, to oznacza też, że może się rozwijać, nie zmieniając, można powiedzieć, swojej polityki, swojej budowy. Ale to nic nie dało. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wojska musiały interweniować w Armenii i w Azerbejdżanie. To też rok, kiedy Z S R R zaczęło ledwie, jakby to powiedzieć, zipieć. Wręcz doszło do, że, do sytuacji, kiedy w czasie zimy dziewięćdziesiąty dziewięćdziesiąty pierwszy rok musiano skorzystać z międzynarodowej pomocy żywieniowej. Władze Z S R R, partia zarządzająca, czyli K P Z R, też zaczęła się wewnętrznie dzielić na liberałów i na radykałów. Zaczęły się zmiany, rotacje na wysokich stanowiskach państwowych. Były po prostu różne pomysły, co zrobić, żeby albo uratować to Z S R R w takiej formie, w jakiej było do tej pory, albo też po prostu zmienić to wszystko na coś nowego. Czyli albo zaostrzyć kurs i utrzymać to, co jest do tej pory, czy po prostu wszystko zmienić. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku armia została skierowana do Wilna, żeby stłumić tam ruchy niepodległościowe. Ale choć tłamszone, to te republiki wcale nie chciały wracać do tego, co było. Chciały się uniezależnić, chciały reform. W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dziewięć republik podpisało taki układ mający na celu zmianę relacji republika-rząd federalny oraz Rozpoczęcie reform gospodarczych. Do tych dziewięciu republik należał Azerbejdżan, Białoruś, Kazachstan, Kirgistan, Rosja, Tadżykistan, Turkmenistan, Ukraina i Uzbekistan. Wszystko się po prostu zaczęło kotłować. Między innymi w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Borys Jelcyn zaczął nawoływać do jak najszybszych reform i zmian. Obawy wzrastały, szczególnie duże wśród tych ortodoksyjnych komunistów, tej ortodoksyjnej części rządzących, tych, którzy chcieli utrzymać za wszelką cenę Z S R R w takiej formie jak do tej pory. I wtedy doszło właśnie do puczu moskiewskiego, czyli do takiego nieudanego zamachu stanu przeprowadzonego przez tak zwanych twardogłowych liderów K B, K P Z R, chcących po prostu powstrzymać rozpad tego systemu, rozpad Z S R R. Ten pucz miał miejsce w dniach dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Uwięziono Gorbaczowa, do Moskwy weszło wojsko, na miejsce Gorbaczowa wszedł, zajął je Giennadij Janajew. Ale ci, którzy przeprowadzili ten pucz, nie mieli planu, co zrobić później, kiedy już przejęli władzę. Do tego prezydent R S F R R, czyli rosyjskie, Rosyjska Federacyjna Socjalistyczna Republika Radziecka, czyli Borys Jelcyn był jej prezydentem, się sprzeciwił. I dzięki temu, że został poparty i przez społeczeństwo, i przez większość armii, i przez taką, można powiedzieć, społeczność międzynarodową, pucz upadł. I ten upadek tego puczu jeszcze bardziej przyspieszył rozpad Z S R R. W czasie puczu niepodległość ogłosiła Armenia, Azerbejdżan, Białoruś, Gruzja, Mołdawia i U-, Uzbekistan. ósmego grudnia podpisano taki układ białowieski, który um-, umożliwił likwidację Z S R R i powstanie Wspólnoty Niepodległych Państw. Ta Wspólnota Niepodległych Państw powstała w końcu dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, a dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Michaił Gorbaczow podał się do dymisji, a o dziewiętnastej trzydzieści dwa tego dnia na Kremlu opuszczono flagę Z S R R i wywieszono flagę Rosji. Oficjalne rozwiązanie Z S R R to dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. I w wyniku rozpadu Z S R R powstały następujące państwa: Armenia, Azerbejdżan, Białoruś, Estonia, Gruzja, Kazachstan, Kirgistan, Litwa, Łotwa, żebym nie zapomniał, Mołdawia, Rosja, Tadżykistan, Turkmenistan, Ukraina i Uzbekistan. Więc piętnaście państw z jednego Z S R R.
Oczywiście Z S R R, rozpad Z S R R spowodował gigantyczne zmiany polityczne, gospodarcze, których jesteśmy świadkami, można powiedzieć, do tej pory. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam też na ten materiał, w którym, na ten przyszły materiał, w którym będę mówił o przyczynach upadku Z S R R. A te przyczyny są bardzo, bardzo ciekawe. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.